Śniadanie wielkanocne powinno być pożywne i obfite po czterdziestodniowym poście, więc gospodyni ma wielkie pole do popisu. Na tradycyjnym stole powinno znaleźć się żurek, biała kiełbasa, wędlina, babka wielkanocna czy mazurek. Tradycyjne potrawy także mają swoją symbolikę. Sól oznacza oczyszczenie, baranek zmartwychwstałego Chrystusa, chrzan zdrowie, wędlina dobrobyt. Teraz pokażemy, jak przygotowujemy te potrawy.
Dzisiaj przygotowywaliśmy potrawy wielkanocne: żurek na białej kiełbasie, jaja faszerowane w skorupkach, jaja nadziewane łososiem. Wypiekaliśmy tradycyjne mazurki, baby wielkanocne oraz zajączki z ciasta drożdżowego. Sporządzaliśmy pasztety oraz malowaliśmy jaja tradycyjnie w cebulaku i wywarze z buraków oraz w barwnikach.
Do barwienia jajek użyliśmy naturalnych barwników, między innymi wywaru z czerwonych buraków i z łupin cebuli. Aby przygotować czerwony barwnik z buraków, wkładamy pokrojone buraki i gotujemy wywar z dodatkiem octu. Wkładamy jajka i moczymy kilka minut. Otrzymamy kolory od różowego do czerwonego, w zależności od tego, jak długo się moczyły. Żółty naturalny barwnik otrzymamy z ugotowania wywaru z łupin cebuli. Jajka zanurzone w nim staną się żółte bądź brązowe. Używaliśmy również sztucznych, kolorowych barwników.